Ostatnio moje filmy są trochę jak kobieta w ciąży. Albo po prostu facet.
One day it's fine and next it's black.
Tydzień temu skrytykowałem Mocak. Za dwa albo za trzy tygodnie pochwalę go za część wystawy o papieżu. Dzisiaj ma być w założeniu kojąco i może trochę tak, żeby Państwu trochę pomóc. A za tydzień nie, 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 nie unikniemy tego tematu. Wybory. Powiem, kto jest moim wymarzonym prezydentem.
Stachu?
No dobra, ale zacznijmy od dziś. Doniosę? Czy nie doniosę?
Hańbą powinno być dla pana pytanie takie do mnie skierowane.
O, tak to było w tej reklamie. Cześć. Powiedz mi, czy masz podobnie, że jak pracujesz nad czymś, odrabiasz lekcje, wykonujesz jakąkolwiek pracę, siedzisz przed komputerem, to czy wygląda to mniej więcej tak? O, William Shakespeare. Esej o żywocie na język polski. O, zrobiłem jeden procent zadania. Co tam na fejsie? O, o, Gośka zaprasza na event. O, ale kieckę ma. Może na Zalando jest też taka. A, o, ta fajna. Mm? No dobra, esej. Ale ładna pogoda jest. Zobaczę, co tam w kuchni. Nic takiego. Um, esej. Albo wezmę sobie banana. <laughs> Dobra, esej. Shakespeare. Ech, może w necie coś o tym jest. Może na YouTubie mówię o Szekspirze. O, kotek. <laughs> <laughs> O, tamta dodała nowy filmik. A ciekawe, czy ten dodał. Um, jak on miał na imię? William! Co? Już ta godzina? Albo może masz tak. Chciałbym coś nowego, chciałbym nowych znajomych, inni mają fajniejszych znajomych, moi już są tacy nudni. Patrzę z boku na tych innych znajomych i inni są jacyś tacy ciekawsi. Wciąż te same opowieści, ci te same teksty, te same b, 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 b. Chcę nową dziewczynę, chłopaka, nowy seks bym chciał. Albo nie, pomaluję pokój. <laughs> Haha, jest. Zaczynamy! Nie kupiłem wałka, później kupię. Zawsze chciałem nagrać płytę, nagram płytę. Jak to się robi? Kurs nauki gitary. E-moll... Nie, za trudne. Wiem, zapiszę się na basen. Mam! Dziś tam nie pojadę. Może za tydzień. Albo wiem, poczytam książkę. A jest taka sobie. Nie. A Paweł Stars. O, zakładka! Na stronie trzydziestej piątej, to już czytałem. No dobra, to może jakiś język, szkoła językowa. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N. Future, continuous, future, perfect, future, perfect. Dlaczego stoisz na torach? Dlaczego stoisz na torach? Ten stan takiego rozedrgania, wrażenia, że gdzieś cię niesie, że jesteś w złym miejscu, że powinieneś być gdzieś indziej, nazywa się acedia.
To jest taki, taka choroba duszy, gdzie człowiek nie znosi tego, co jest jego stanem życia, jego zastaną, rzeczywistością, w której jest, a pragnie czegoś, co nie jest jego.
Od dłuższego czasu czytam, a właściwie studiuję pisma ascetyczne Ewagriusza z Pontu. I bardzo jest to taka, powiem wam, inspirująca lektura. I wiecie co, miesiąc temu odezwało się do mnie wydawnictwo Dwie Ryby, może je znacie, z taką oto propozycją, abym polecił wam jakieś książki z tego wydawnictwa. Oczywiście jest to normalna współpraca, oferta współpracy. Więc stwierdziłem, że przesłucham wszystko, ale to absolutnie wszystko, co tam mają. I przeczytałem, przesłuchałem wszystkie fragmenty audiobooków, bo tego dotyczyła współpraca, które mają w swojej ofercie. I wybrałem jedną rzecz. I uwaga, ta rzecz jest ściśle właśnie związana z Ewagriuszem z Pontu. Jest doskonałym uzupełnieniem.
wstępem do lektury tej oto książki.
Ciągle chce coś zmieniać w życiu. Wydaje mu się, że jak zmieni otoczenie, że jak zmieni coś, co jest zewnętrzne wobec niego, to zmieni się jego wnętrze. Wydaje mu się, że to zewnętrzne kształtuje jego wnętrze, a nie jego wnętrze wpływa na zewnętrzne. To jest acedia. Powoduje smutek, bo, bo to rozedrganie nie daje radości, to rozedrganie nie daje, nie daje szczęścia.
To taka nieustanna niecierpliwość, jakże popularna w dzisiejszych czasach, nie? Jest coś takiego. Przecież każdy z nas, no ja się przyznaję do tego absolutnie przed wami, że jak chce się uczyć języka jakiegoś, to od razu wpisuję angielski język szybko. Studia online, instant. Jak schudnąć w trzy miesiące, pianino w trzy dni, skuteczna i szybka dieta. I na przykład ja sobie marzę, żeby tak oglądać w oryginale Felliniego, ale chcę tu i teraz. Nagle, od razu. A propos Felliniego i innych artystów, twórców, e, zwróćcie uwagę jeszcze na ten fragment.
Potrzebny jest czas, żeby do pewnych rzeczy dojrzeć, żeby móc je, móc je przyswoić, żeby móc je zrozumieć. I nie da się, chociażbyśmy byli najbardziej inteligentni, chociażbyśmy mieli najlepszą wolę i się najlepiej starali, nie da się pewnych rzeczy przyspieszyć, bo musimy poczekać, aż świat, to co zewnętrzne, przyniesie nam pewne dane, które nam pozwolą, pozwolą dojrzeć. Dam wam przykład, bo to może brzmieć strasznie skomplikowanie, ale dam wam przykład. Pamiętam, jak czytałem po raz pierwszy w życiu Lorda Jima, Josepha Conrada. I byłem strasznie znudzony tą książką. Bardzo znudzony, nie bardzo wiedziałem, yy, czym się wszyscy tak zachwycają w tej, w tej lekturze. I pamiętam, poszedłem wtedy do mojego profesora filozofii, jeszcze w szkole średniej. Powiedziałem mu o tym, że mam doła, bo chyba po prostu nie rozumiem. A on mi wtedy powiedział, wiesz co, bo tej książki nie zrozumiesz, dopóki pewnych rzeczy nie doświadczysz, co najmniej dwóch. Po pierwsze, póki nie doświadczysz, że można coś koncertowo zawalić. Tak jak Jim wyskoczył z Patny, kiedy miała tonąć wcześniej, cały czas odgrywając bohatera w swoich własnych myślach, po prostu zawali. I co to znaczy zawalić coś tak na oczach wielu ludzi, że trudno będzie sobie samemu wybaczyć, że trudno będzie sobie samemu odpuścić. To jest moment, którego jak się nie doświadczy, to się tej książki nie zrozumie.
Ile jest takich filmów, które w liceum oglądałem i wybierałem im trudniejsze nazwiska, tym w ogóle bardziej jest fajniej pochwalić się tym przed znajomymi. Ingmar Bergman, Jim Jarmusch, Bałabamow. Jak ja się lubiłem lansować tymi tytułami, nawet sobie wkręcę, że te filmy mi się podobają, a pamiętam, że były okropnie nudne. Są takie książki traktujące o upadku, o upokorzeniu, których nie da się zrozumieć bez tego upokorzenia po prostu. Trzeba się pięć sześć lat potaplać w szambie i dopiero wtedy zrozumie się te książki. I jeszcze parę słów o świecie, które to rozedrganie wywołało i cały czas wywołuje.
Gdybym miał nazwać rzeczywistość, w której żyjemy, świat, w którym żyjemy, to bym powiedział, że to jest świat za dużo. My żyjemy w takim świecie, w którym jest wszystkiego za dużo.
Jest za dużo jedzenia, jest za dużo bodźców, informacji, obrazów. Jest wszystkiego, jest za dużo kontaktów. Bardzo często. I można byłoby powiedzieć, ojej, fantastycznie, nie? Nie, po prostu nie ma, mogę wybierać, mam wiele opcji, mam wiele możliwości, jak dobrze, że żyję w świecie za dużo. Tylko niestety jest coś takiego jak klęska urodzaju i my tego doświadczamy bardzo, bardzo często.
Nie macie wrażenia takiego, że to jest właśnie tak bardzo teraz aktualne? Ile mamy bodźców, ile mamy sygnałów, informacji zewsząd niemalże.
My bardzo potrzebujemy tego, co my jako chrześcijanie zawsze nazywaliśmy po prostu ascezą. Zmniejszyć ilość rzeczy, bodźców, różnych, różnych spraw, które doświadczamy, aby, aby dobrnąć w nich do tego, co, naj, co najlepsze, do tego, do tego właściwego, właściwego smaku. A to zajmuje czas. Żeby wypłynąć na głębię, musimy mieć czas.
U mnie to szczerze mówiąc w ogóle ta cała pandemia rozpoczęła takie myślenie o ascezie takiej współczesnej. Nie chodzi o to, żebyśmy wszyscy teraz rzucili swoje rodziny i wyjechali na pustynię. Ale może podróż w taką wewnętrzną pustynię by się nam przydała. Także zwyczajnie proponuję, nie zmuszam, dla zainteresowanych link do tego audiobooka w opisie.
Jak zapewne wiecie, mówi się, badacze Biblii, badacze ksiąg mądrościowych, Księgi Psalmów mówią, że ten psalm jest streszczeniem nie tylko całego psałterza, wszystkich stu pięćdziesięciu psalmów, ale całej Biblii. Ja nie chciałbym, żebyśmy o nim myśleli w tym, w tym kluczu. Chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na to, jak tu przedstawiony jest człowiek Boży, ten szczęśliwy mąż. Ów szczęśliwy mąż, Beatus Vir, jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie, liście jego nie więdną, a wszystko, co czyni, jest udane. Obraz życia człowieka Bożego, obraz życia człowieka szczęśliwego to jest obraz drzewa. Roślina potężna, długowieczna, która rośnie nie w ciągu jednego roku, ale czasami setek lat.